Artur Skowronek nowym trenerem G K S-u Katowice. Dzisiaj pierwszy dzień e, trenera tutaj w, na Bukowej. Proszę powiedzieć, zatęsknił się pan za ławką e, trenerską, tutaj za tą adrenaliną, stresem przy futbolu, e, tymi takimi chwilami właśnie związanymi z dniem meczowym?
No generalnie witam i bardzo się cieszę z tego względu, że na Bukową za, zawitałem, że zarząd klubu zaufał mojej osobie i e, wspólnymi siłami będziemy dążyć do tego, żeby e, robić wszystko, żeby zespół wyglądał lepiej na boisku i zdobywał punkty i pchał się do góry w tabeli. E, Na pewno mój zawód to, to moja pasja i te ostatnie cztery miesiące to, to ciężki moment, tym bardziej po Widzewie. Natomiast na pewno sporo czasu do tego, żeby wywnioskować pewne sprawy i przeanalizować te rzeczy i, i lepiej przygotować się do następnej pracy. I wierzę w to, że to doświadczenie, które jest za mną, po prostu maksymalnie wykorzystam dzisiaj w G K S-ie Katowice.
No ale wie pan na pewno doskonale, z jakim klubem się pan związał, bo tutaj kibice, e, działacze e, liczą na dobry wynik jakby od, od tych pierwszych spotkań. Ta presja, te, ta, ten stres właśnie związany, związany z wynikami, to na pewno, na pewno tego brakować tutaj w Katowicach nie będzie.
Ale to bardzo dobrze. Myślę, że po to każdy z trenerów się kształci, uczy, uczy, żeby w cudzysłowie na tym świeczniku być i, i robi wszystko, żeby pracować jak najwyżej. Myślę, że ciśnienie, presja to jest istotna sprawa na najwyższym poziomie i ludzie, którzy chcą coś osiągnąć w piłce profesjonalnej, muszą sobie z tym radzić i myślę, że doświadczenie, które zdobyłem, pomoże mi w tym, żeby złapać dobry kontakt z kibicami, a najlepszym kontaktem będzie wynik i to jest normalne, że tylko to mnie zweryfikuje pozytywnie.
Przed podpisaniem tutaj umowy z Gieksą pewne rozmowy z zarządem były, jakieś cele zostały tutaj panu wytyczone, pan sobie jakieś cele wytacza?
No na pewno jestem bardzo ambitną osobą, natomiast też musimy spojrzeć w tabelę i zobaczyć, jak dzisiaj sytuacja G K S-u Katowice wygląda i na pewno ta tabela jest bardzo spłaszczona. Mamy osiem punktów do tego, żeby walczyć o to, o co od długo, od długiego czasu Katowice marzą, czyli, czyli o Ekstraklasie, ale trzeba zwrócić też uwagę, co się dzieje za plecami, jaki mamy terminarz i na pewno my skupiamy się teraz na tych pięciu spotkaniach i to zweryfikuje, jakie cele założymy sobie dalej, ale na pewno Ta moja wewnętrzna, silna motywacja do pracy będzie przełożona na zespół, a to wiadomo, że musi się odzwierciedlić w tym, żeby zasuwać od pierwszej do ostatniej minuty o trzy punkty w każdym spotkaniu. Także na pewno myślimy o zwycięstwach, a zwycięstwa prowadzą do sukcesu. Trzeba czasu, tego czasu nie mamy, ale wierzę w to, że to pójdzie wszystko w dobrą stronę.
Artur Skowronek to trener młodego pokolenia. W pańskim C V jednak już kluby Widzewa Łódź, Pogoni Szczecin, Ruchu Radzionków, Polonii Bytom. Zaczynał pan w Ruchu Radzionków, później taki skok do, do Szczecina, do klubu, który a właśnie w tym momencie awansował do Ekstraklasy. Wtedy to na pewno był taki mocny, mocny awans sportowy. Trochę czasu już minęło. Proszę powiedzieć, na pewno doświadczenie, doświadczenie na pewno zostało nabrane, ale czy coś, czy Artur Skowronek od tego czasu się również zmienił jakby pod względem właśnie tego doświadczenia, podejścia do przygotowania drużyny?
No na pewno tak, na pewno ten czas działa na moją korzyść i na pewno e, to doświadczenie na poziomie Ekstraklasy czy wcześniej na poziomie pierwszej ligi e, no musi procentować i, i ja wierzę w to, że, że tak będzie. Natomiast no mówię, ja jestem bardzo optymistycznie nastawiony, natomiast no ja wolę mniej gadać, a, a więcej robić i, i z takiego założenia będę wychodził e, tutaj na co dzień.
Proszę powiedzieć, czy prowadzenie drużyny w Ekstraklasie pierwszej ligi czymś się różni?
Myślę, że im wyżej, tym łatwiej, bo myślę, że jakość piłkarzy e, przede wszystkim rośnie i, i te warunki dookoła są po prostu e, łatwiejsze. To, to jak samochodem, jeżeli masz, masz większy, mocniejszy, to, to łatwiej go prowadzić po, po, po drogach, tak? Także myślę, że od tej strony łatwiej. Wiadomo, że, że, że presja, ciśnienie mo, może ciut, ciut większe, ale, ale nie mniejsze e, będzie tutaj, tak.
Pytam o to, bo prowadził pan drużynę Ruchu Radzionków w pierwszej lidze i wtedy na koniec sezonu to Ruch Radzionków był wyżej niż GieKSa w tabeli. No to taki sezon, kiedy, kiedy, kiedy pan pokazał, że potrafi drużynę Cidrów, która nie należała do faworytów, naprawdę prowadzić bardzo dobrze i wtedy Ruch Radzionków dobrze prezentował się na boisku.
No rzeczywiście nie mieliśmy łatwo, bo w Radzionkowie tak naprawdę z półrocza na półrocze budowaliśmy nowy zespół, ale jakoś udało się to tak zawiązać w szatni i stworzyć taki kolektyw, który z góry był ustawiony na pożarcie, ale dawał sobie radę na przykład z takimi firmami jak G K S Katowice i, i to cieszy, a być może to jest jakiś fajny prognostyk, że, że tak to wyglądało w tej realizacji z Katowicami i, i chciałbym to przekuć na Katowice.
Jak ma wyglądać gra G K S-u od najbliższego meczu? To będzie, nie wiem, styl ofensywny, bardziej dbanie o to, żeby nie tracić tyle bramek. Jaki preferuje styl Artur Skowronek?
No proszę pamiętać, że my za dwa dni mamy mecz, także tak naprawdę jeżeli chodzi o, o odbicie Mojej ręki na zespole, to to jest niemożliwe, tak? Na pewno te dwa dni będzie wykorzystane maksymalnie ku temu, żeby personalnie dobrze zespół dobrać w kierunku meczu w Nowym Sączu i ustawić to pod zwycięstwo. Na pewno trener potrzebuje czasu, żeby zaszczepić styl gry w zespole. Na pewno ten styl łatwiej jest w obronie, i bo to jest poruszanie się bez piłki. Myślę, że no niestety, ale mamy straconych dwadzieścia bramek i jest to czwarty czy piąty, jak się nie mylę, wynik od końca w tabeli i, i to trzeba już teraz poprawiać, bo my w tych pięciu spotkaniach musimy po prostu te punkty wyszarpać i przepraszam kibiców z góry, ale musimy styl odłożyć na bok, my musimy te punkty zdobywać, żeby myśleć o czymś więcej niż utrzymanie w zimie, także e, na pewno czasu na ten styl, ale generalnie lubię e, grę ofensywną, na pewno jestem trenerem ofensywnym, ale też e, takim zbalansowaniem, e, dobrym z obroną. E, lubię grać pressingiem, lubię grać wysoko po, po stracie piłki, e, natomiast no nie chcę też gdzieś wszystkiego wyrzucać dzisiaj na, na, na ławę, bo, bo, bo po co? E, myślę, że tak jak wcześniej wspomniałem, skupię się na robocie, a, a nie na mówieniu i mam nadzieję, że kibice w niedługim czasie zobaczą ten styl gry.
To my dziękujemy za rozmowę, życzymy samych sukcesów, no i wszystkiego i powodzenia tutaj od mediów klubowych. Dziękujemy za ten pierwszy wywiad w barwach G K S-u Katowice.
Ja dzięki, dzięki bardzo i wierzę w to, że w Nowym Sączu ten wynik to będzie taki prognostyk, że złapiemy dobrą współpracę i, i kibice naprawdę będą zadowoleni z tego, jak ten G K S Katowice będzie wyglądał.
Życzymy powodzenia. Dziękuję.